No trochę nas to przeraziło, jak zobaczyliśmy tyle jedzenia. Dojechaliśmy na stację LPG, teraz będziemy tankować gaz, będziemy robić testing tego oto automatu. Słuchajcie, trafiliśmy na typową norweską rodzinę. Witam w kolejny piękny dzień. Zaraz będziemy się pakować, jest 8 godzina. Dzisiaj jedziemy na prom, dalej w trasę. Dzisiaj jest plan zaliczyć dwa ciekawe miejsca. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. My cały czas modyfikujemy trasę tylko dlatego, że pogoda jest taka, a nie inna i staramy się tak modyfikować trasę, żebyśmy byli w tych miejscach wtedy, kiedy jest ładna pogoda. A już się nam troszeczkę pogoda zmienia, mamy takie załamanie, więc musimy lekko to zmienić, ale to zobaczycie, gdzie nas poniesie. Teraz mamy prom. Odjechaliśmy od parkingu jakieś 500 metrów. Teraz czekamy na prom. Prom kursuje od godziny 6 do chyba 19 albo 18. Także musicie wziąć to pod uwagę, jeśli będziecie tutaj podróżować tą przeprawą promową, ponieważ ona w sumie kończy swoją pracę bardzo wcześnie, bo niektórzy jak podróżują i chcą wrócić, załóżmy 22, 23, to nie ma takiej opcji, po prostu trzeba tutaj się zatrzymać i czekać. Albo jechać naokoło przez Stavanger, ale to jest naprawdę dużo, dużo więcej kilometrów, więc ta opcja jest najlepsza. Jeśli chcielibyście z Preikestolen pojechać na Kjerag i ten prom kosztuje, z tego co pamiętam, 261 koron. I to jest, powiedzmy, że to jest linia prywatna, za którą trzeba zapłacić kartą, bo prawdopodobnie autopas tego nie obejmuje. Pamiętam, że kiedyś żeśmy tutaj się przeprawiali, mieliśmy autopas i pan powiedział, że muszę zapłacić gotówką, ponieważ autopas nie obejmuje tej przeprawy promowej, także weźcie to pod uwagę. Promowe trzeba było, no widzisz, no autopass, dlatego mówiłem, że autopas tutaj nie obejmuje tej przeprawy promowej, ale jestem ciekawy, czy w ogóle zapłacimy za to. Okej, musieliśmy zapłacić 245 koron. 245 koron.
No to tam pani może kartę ma.
245 koron zapłaciliśmy. Ile zapłaciłaś? Okej. 175. Auto do 6 metrów 175 koron. My zapłaciliśmy 245. Powyżej 6 245 koron. Uff. Zobaczcie, płyniemy.
O jednym trzeba na pewno pamiętać. Prom jest bardzo mały, więc jeśli będziecie tutaj wcześniej, na pewno wjedziecie na prom, ale jeśli będzie długa kolejka, to na pewno dwie zmiany. Prom kursuje co pół godzinki, więc myślę, że to nie jest uciążliwe, ale warto mieć z tyłu głowy, że taka sytuacja jest na tej przeprawie promowej. Już idę. Słuchajcie, dojechaliśmy do przepięknego wodospadu Månafossen. Zaraz będziemy wchodzić jakieś 400 metrów w górę. Teraz zaparkowaliśmy na parkingu i płacimy za parking 50 koron. Słuchajcie, można zapłacić aplikacją EasyPark, ewentualnie Vipsem. Tutaj jest problem z zasięgiem, więc my płacimy gotówką. Wyciągamy sobie kartkę tutaj z takiej skrzynki aluminiowej. Wpisujemy numer rejestracyjny, wpisujemy datę i wrzucamy 50 koron. Tutaj są te kwitki, które pobieracie. O, tutaj są te kwitki, a tutaj jest skrzynka, do której trzeba wrzucić ten... Oj, cholera. Nie wiem, czy my to włożymy, bo mamy za dużo żeleźniaków. No właśnie, tego nie wziąłem pod uwagę. No, papierkowe wchodzą, ale takie już nie. Zaraz zobaczymy. Okej. Dobra, jedno weszło, teraz drugie. Ciekawe, czy wejdzie. Cholera, dobra, muszę to jakoś ułożyć. 50 koron po koronie, <laughs> dlatego nie mogliśmy tutaj tego tak wcisnąć, ale już włożyłem. Jest w środku. Idziemy na szlak. Przed nami, zobaczcie, Månafossen. 400 metrów, bardzo łatwy szlak. Łańcuchy mamy już za sobą. Teraz troszeczkę mamy stopni i jesteśmy obok Månafossen i będziemy podziwiać ten duży wodospad. Jeśli chcielibyście zobaczyć naszego vloga, kiedy byliśmy tutaj rok temu, to wyświetli się karta gdzieś tu albo tu.
Następne schody. Już słychać wodospad, jak spada woda z wysokości 90 metrów oczywiście. Zbyszek już jest na miejscu, a my powoli dochodzimy. O, proszę bardzo. Niesamowity jest. Porobiliśmy sobie zdjęcia, chwilę żeśmy odpoczęli. Zobaczcie, o. Polataliśmy, teraz będziemy uciekać na dół. Oczywiście można wejść sobie dalej, jest tutaj troszkę dłuższy szlak, ale my odpuszczamy. Idziemy na dół. Jest bardzo gorąco, więc nie wyobrażam sobie, jak w Hiszpanii ludzie chodzą po górach. Naprawdę, to jest bardzo, bardzo uciążliwe i wyczerpujące. Trzeba <laughs> ze sobą wozić dużo wody po prostu. Jak będziecie chcieli zapłacić aplikacją, to 130 metrów do góry i tam jest zasięg telefonii komórkowej. Więc bez stresu można wchodzić na górę. Ok, my już kończymy z tego miejsca, będziemy się zbierać w następne ciekawe miejsce. Za 20 km znowu mamy fotostopik. Dojechaliśmy do miejscowości Byrkjedal, w której znajduje się restauracja, fajny sklepik z suwenirami i oczywiście można sobie tutaj zostać na noc, bo jest też przepiękny taki norweski hotelik, więc bardzo fajnie to wszystko wygląda. Stajemy tutaj, robimy sobie małą przerwę, idziemy do sklepiku, zobaczymy suwenirki, jest też piekarnia, można kupić sobie chlebek. No i później będziemy jechać dalej. Miejmy nadzieję, że nikt mnie nie wygoni, bo mam kamerę.
Kiedyś tutaj byliśmy, więc zapraszam Was do obejrzenia vloga. Z tego miejsca karta się wyświetli w rogu górnym albo tym górnym. Oczywiście jak zdecydujecie się na kupno świec, to te świece, które tutaj są wyrabiane, są wyrabiane ręcznie. Akurat teraz pani nie ma, która robi te świece, ale jak byliśmy tutaj rok temu, to była pani, która właśnie wyrabiała te świece. O, a tu jest kącik świątecznych rzeczy. Mamy środek lata, no ale wiadomo, jeśli ktoś sobie coś chce kupić na święta, to może tutaj wejść na górę. O, patrzcie, przejście jest też na drugą stronę. O, i tutaj jesteśmy na piętrze i możemy sobie kupić jakieś ciuchy. O, jest i łosiu, renifery są, wilki, bóbr, ryjówka, niedźwiedź. Można też sobie zrobić tutaj zdjęcie na tym przepięknym tronie. Mamy starego Forda, ładnie zachowanego. O, jeszcze ma opony z kolcami, zobaczcie. Właśnie tak wyglądają kolce w oponach norweskich. Także przygotowany już do zimy. Przygotowany do zimy. Pięknie zachowany. Naprawdę fajnie. Fajnie to wygląda. Idźmy do piekarni, ale kurczę, te chlebki fajnie wyglądają. 69 koron tylko kosztują, zobaczcie. O, jakie fajne. Jest z oliwkami nawet. Focaccia. O, super. Ale dzisiaj będzie grubo. Z masełkiem będzie dzisiaj. Słuchajcie, taki mały tips. Pani, która tutaj pracuje, jest z Polski, więc nam wszystkim tłumaczy, jakie to są chlebki, czy na zakwasie, czy nie, czy bez zakwasu, czy są takie, owakie, więc taki mały tipsior. Mały tipsior jeszcze jeden, jak będziecie tutaj, jest księga gości na parapecie przy oknie, więc musicie też się wpisać. My już się wpisaliśmy, więc jak będziecie tutaj, poszukajcie nas i wyślijcie nam fotkę na Instagrama albo na Facebooka, albo napiszcie jakiś fajny komentarz na YouTube. Teraz będziemy wchodzić do restauracji, która jest wykuta w skale, ale tylko wchodzić, nie będziemy tam nic jeść. Zrobiliśmy mega zakupy. Wzięliśmy chlebek, wzięliśmy focaccia i wzięliśmy jeszcze jedną taką słodką bułkę. Za wszystko zapłaciliśmy 170 koron. Okej, wchodzimy zobaczyć do restauracji, która jest wykuta w skale. Mam nadzieję, że nas nikt stąd nie wyrzuci. O, pani już chyba jest z obsługi? Nie, chyba nie. Okej. Okay. Zobaczcie. Okej.
I co?
Myślałam, że wygląda lepiej troszeczkę, bo jest, wiesz, nie jest taka skalna.
Aha, aha. No.
I tutaj widzisz, ale widziałaś konfetti pełno. Tu była wczoraj jakiś brylok był, jakiś ten był.
Bo impreza była, no, no, no.
Także generalnie bardziej na wynajem jest taka sala. Ale fajnie, bo jest chłód. Dzisiejszy dzień jest gorący.
Chłodno, no. Dzisiaj to już w ogóle jest tak gorąco, więc...
Fajnie.
No dobrze. Uciekamy na zewnątrz, w gorączkę.
Jeść.
Idziemy jeść, dokładnie tak. Słuchajcie, jest tutaj taka uliczka, która przenosi w czasie, a te wszystkie domki to są kwatery do wynajęcia, więc jakbyście podróżowali samochodem osobowym, to też możecie sobie tutaj stanąć i zrobić mały postój, wykupić sobie nocleg, ale nie wiem w jakiej cenie. Jak znajdę, to podlinkuję wam tutaj to miejsce, żebyście zobaczyli, ile to wszystko kosztuje. Cały ten teren jest fajnie przygotowany i z klimatem, naprawdę z klimatem. Tak były właśnie urządzone domki w dawnych czasach. Przestronnie jest koza, ja pewnie bym spał przy kozie, bo musiałbym podkładać całą noc. Ale fajny klimacik, co? Jak my byliśmy, to było zamknięte.
Było zamknięte, ale ja już widzę pająki.
Aha, pająki, no i dobrze. Słuchajcie, trafiliśmy na typową norweską rodzinę <laughs> przy domku. Tak, a dlaczego widzimy całą rodzinę w komplecie? Bo dzisiaj jest niedziela, dlatego wszyscy są w domu. Zobaczcie, i są kozy, o. Halo, halo, głuche kozy, tak? Głuche, głuche kozy. Ja mówię, halo, halo, dziewczyny, nic, nic, zero. Słuchajcie, focaccia idzie od razu pod nóż, wygląda przepięknie i ojen, jaka. Ile ona kosztowała? 69 koron, nie?
69, tak.
Ale naprawdę bardzo ładnie wygląda. Uważaj, Aga, na blat.
Nożem przykroję blatem. Jak na focaccię, no to ciasto jest trochę takie...
Ja myślałem, że coś w środku będzie. A może dlatego pani nam proponowała tamtą?
No nie wiem, ale to mnie oliwki zrobiły, bo ja uwielbiam focaccię z oliwkami.
No mnie też ładnie wygląda, nie? Też lubię.
Czekaj, będzie zaraz oliwę damy, to wtedy ten.
Słuchajcie, jest naprawdę bardzo dobra. Ale my zjemy całą zaraz.
<laughs> No nie no.
Naprawdę pychotka. Z oliwą. Picobello. Dobra, jemy i jedziemy dalej.
Gloppedalsura, kamieniołom potęgi natury, kryje w sobie mroczne tajemnice. Utworzony przez wybuch szronu lodowego wprawił w ruch ogromne siły, usypując kopiec z olbrzymich głazów, o grubości nawet 100 metrów. Wybuch zmarzliny spowodował, że zbocza gór pokryły się gigantycznymi blokami skalnymi, usypując dolinę granitowymi skałami, jakie utworzyła magma. To tu, w labiryncie kamiennych przejść, skrywają się złe duchy, które utknęły w przeklętej dolinie.
Za dnia kamienne pustkowia są otwarte dla ludzkich oczu. Po zmroku kamienie tworzą iluzję istot z twarzami przeszłości. Skalne osuwisko zdaje się odbijać echem minionych krzyków. Legenda głosi, że w te mroczne noce, gdy natura i magia splatają się w jedno, duchy przeszłości wyłaniają się z cienia. Będąc tu, poczujesz to na pewno.
Dojechaliśmy do tego mega osuwiska, ale jest tak gorąco, więc nie możemy tutaj zostać, bo nie jesteśmy w stanie wytrzymać. Jest prawie 30 stopni i teraz tarpy nie możemy rozłożyć, markizy też nie, ponieważ jest mega gorąco i wietrznie, więc boimy się, że nam coś zerwie. Wracamy do punktu, z którego dzisiajśmy zaczynali. Tam, gdzie był ten wodospad, jest strumyk. Zapłaciliśmy już za parking, więc tam będziemy mogli dzisiaj spać i tam będziemy chłodzić nasze boskie ciałka. Wróciliśmy na miejsce tutaj, gdzie jest ten wodospad i będziemy zaraz się kąpać w rzece. Zobaczcie, ile ludzi. Mnóstwo. Wszyscy piknikują. Jest mega gorąco, więc zostajemy tutaj na noc. Znaczy to musiała być spragniona osoba. Słuchajcie, już żeśmy się troszeczkę pokąpali, teraz robimy grilla. Finalnie wyszło tak, że organizacja wszystkiego jedzenia, to co każdy ma, ponieważ dzisiaj jest niedziela, więc nie było szansy zakupienia czegoś na grilla, ale zobaczcie, jest grubo, każdy co miał to przyniósł i dzisiaj będziemy jeść kiełbaska różnego rodzaju, kartofelki, mamy bułeczki i siedzimy sobie przy dużym stole. Celebrujemy dzisiejszy wieczór i dzisiejszą pogodę, ponieważ jutro ma zacząć padać. Miejmy nadzieję, że Irka się pomyli, ale biesiadujemy jak co wieczór.
Witam w kolejny dzień wyprawy. Wczoraj było bardzo gorąco. W nocy mega padał deszcz, bardzo intensywne były opady, ale nie było takiego silnego wiatru, więc spaliśmy spokojnie. Zobaczcie tutaj, ile aut zostało na noc. Jest też ktoś pod namiotem. Dzisiaj będziemy kontynuować jazdę w stronę Kristiansand. Zobaczymy, co nas spotka. Może będziemy modyfikować troszeczkę tą trasę, bo tak jak mówiłem wcześniej, pogoda dyktuje nam całą wycieczkę. No i gloppedalsura, droga jest zamknięta, więc musimy jechać troszeczkę naokoło. Musimy się cofnąć dokładnie 34 km, żeby objechać to. Przejechaliśmy szybko, 30 ponad kilometrów, jesteśmy w miejscowości Ålgård, dosyć dużej miejscowości. Teraz robimy sobie tutaj serwis. Serwis jest z Afriką na stacji Circle, dawnej Statoil. Tutaj wcześniej chyba było płatne, ale teraz już to po prostu nie działa. O, to już akurat nie działa, więc zrzucamy wodę. Jest troszeczkę ciasno na kilka kamperów, żeby stanąć, ponieważ jest tutaj przejazd do firmy, więc jest mega duży ruch. Trzeba tutaj uważać. Jeden kamper to nie ma problemu, ale już 2, 3, no to już zaczyna się problem. No, są też śmietniki, można wyrzucić. Tomek już wyciąga swój sprzęt do filtrowania wody.
Ja tak myślałem, że z rzeki wezmę.
Zobaczcie, ile się tutaj wyrzuca jedzenia na stacji. Mnóstwo kanapek, które są...
Nie zdradzaj miejsca, bo przyjadą.
<laughs> No trochę nas to przeraziło, jak zobaczyliśmy tyle jedzenia. No ale trudno, nie mamy na to wpływu. I tutaj też się znajduje stacja LPG. Jeśli chcielibyście zatankować sobie gaz do samochodu lub gazbank, to jest stacja tutaj po prawej stronie, zaraz do niej zajedziemy. I z tego co pamiętam, podłączenie do gazu jest identyczne jak w Polsce, nie potrzebujemy tutaj żadnej końcówki, żadnej przejściówki. Dobra, chowam się do samochodu, a chłopaki robią serwis.
Dojechaliśmy na stację LPG, teraz będziemy tankować gaz, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Mam nadzieję, że kurtkę założyłem dobrze. Proszę bardzo, 13,90 za litra. Końcówka jest identyczna jak w Polsce, więc nie musimy tutaj nic kombinować. O, trzymaj, trzymaj, już zaczyna tankować. Dobra, idzie, idzie, idzie. Okej, super.
Sam jestem ciekaw, ile mi wejdzie.
No, tak, minimum 5 litrów.
11 to jest u nas bukla.
11 litrów ci weszło, 18 wchodzi w gazbanka.
I jeszcze jedna rzecz.
No.
On mi tutaj wydrukuje tą...
Trzeba kartę przyłożyć, jak będziesz chciał ten rachunek, nie?
Dobra, to zaraz spróbujemy to, no, zaraz spróbujemy, bo...
A ile ty masz? 11 gazbanka, nie? No to 18 litrów ty, no to 17 zatankował.
11, no. Ale wiesz, to jest... No i to była moja, wiesz.
Jest okej. Jest okej, no. Dobra.
No i...
Okej, zatankowaliśmy i lecimy dalej do Kristiansand. Zatrzymaliśmy się na parkingu. Mamy jakieś 120 chyba jeszcze do miejsca. Strasznie muli, pogoda jest szara, bura, pada deszcz, więc bardzo ciężko się jedzie. Droga nudna, zakręty łagodne, nic za oknem nie widać. Znaleźliśmy na parkingu toaletę, znaczy automat do opróżniania kasety kamperowej. I zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Taki automat widziałem raz na Lofotach, ale z niego nie korzystałem. A dzisiaj będziemy robić testing tego oto automatu. I teraz tak, naciskamy start.
Czekaj, która to jest ta?
Ta po prawo.
To jest niebieska, to jest ta niebieska chyba twoja, nie?
Na dole po prawo chyba.
Nie.
Tak.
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 Tak, tu ma przycisk, tu ma to. Teraz tak, co robimy? Naciskamy start. I co się dzieje?
No i tutaj mryga, tak?
Wybieramy.
Mryga. Mryga.
Czekamy. Aha, bo tu jest toaleta, tak?
Którą? Wybierasz którą?
Dobra, ta toaleta. Dobra. Zaraz nam się otworzy tutaj.
A tu nie trzeba coś przekręcać? Bo tu jest, że przekręcasz.
Czekaj. Start. To później.
Dobrze, chwała Bogu, że ty swoją pierwszą wkładasz.
No tak, bo jak nie wyjdzie?
No, to ja swojej już nie wkładam.
Tutaj trzeba odbezpieczyć to. Nie wiem, w którą stronę się odbezpiecza.
Tak, tak. To musisz odbezpieczyć, ale żeby...
O, już, już.
Nie, to jest, żeby to odbezpieczyć.
O tak, teraz.
Tak, teraz jest odbezpieczone.
Dobra. Wkładamy.
Ale co tu jest pokazane jeszcze?
Nie, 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 to jest inna.
Tu, patrzysz tu.
Okej, wkładamy. Zobacz, Andrzej, tak? Dobra, wkładamy. Oj, przepraszam. Dobra, włóż ją.
Ej, ale ona tam wpadła.
Dobra. I teraz co?
Teraz start. Teraz znowu start.
I start naciskamy, tak.
No.
Okej. I ciekawe, czy wróci taka sama, czy...
Kurczę.
Ej.
Mam nadzieję, że to nie jest automat
Pełna!
Nie, słuchajcie, bo ja...
do napełniania.
Nie.
Jest kaseta.
Wyciągaj.
Faktycznie.
Te drzwi są też elektroniczne.
A gdzie jest klapka? Aha, ta, zamykaj ją, no.
Tu.
Się kurwa elektronicznie.
Zamknij ją. No i dobra. Ty, ale coś jeszcze jest, nie? Czy...
Patrz, samo.
Nie, wszystko.
Odbezpiecz tylko.
Nie?
Wszystko.
Tak?
Tylko odbezpieczenie, nie? To zabezpieczenie bez sobie.
Zabezpiecz sobie.
No.
No tak.